Policzmy sobie na początek, jaka jest najmniejsza jednostka przyjęta na tej osi. Aby dostać się od liczby zero do liczby dwieście, muszę pokonać dwa kroki, muszę pokonać dwie jednostki. Stąd otrzymuję, że jedna jednostka to sto. Czyli przesuwając się o jeden krok w prawo lub w lewo, pokonuję liczbę sto. Jedną jednostkę równą sto. No i teraz, jeżeli chcemy wyznaczyć współrzędną punktu A, to tutaj widać, że to byłoby minus dwieście. Ale moglibyśmy to policzyć w ten sposób, że od zera przesuwam się w lewo, czyli w przeciwnym kierunku niż pokazuje oś, więc z minusem, o dwie jednostki. zero pomijam. W miejsce jednostki wstawiam sto i otrzymuję minus dwieście. Zgadza się. Następnie współrzędną punktu B liczymy. Do liczby dwieście muszę dodać dwie jednostki. Otrzymam dwieście dodać dwieście, to się równa czterysta. No i jeszcze współrzędną punktu C. Jeżeli B jest równe czterysta, to do czterystu muszę dodać jedną jednostkę. Jedną jednostkę o długości stu, załóżmy, mniejszych kroczków. I otrzymam pięćset. Taka jest współrzędna punktu C.